Dzień dobry, z tej strony Jasiek i witam was na kanale w nowym odcinku Musical.ly. Znacie to uczucie, gdy macie okazję zrobić sobie z kimś, kogo bardzo szanujecie, kogo bardzo doceniacie i oglądacie od dłuższego czasu zdjęcie, podchodzicie. Czekaj. <laughs> Dobra, nie zapomnij o tym, co tu widziałeś. Podchodzicie, robicie zdjęcie i się cieszycie, że macie wreszcie to wymarzone zdjęcie, na które czekaliście od wielu lat. Idziecie do domu, przychodzicie do domu, sprawdzacie zdjęcie, które cyknęliście i się okazuje, że Gollum z Władcy Pierścieni wygląda korzystniej od ciebie. Mieliście tak kiedyś? Ja tak ostatnio miałem. Spotkałem Lizę i Lenę. Czuję, moi drodzy, to wyglądało tak. Chodź, Peter. <laughs> Będziesz dzisiaj bardzo często przychodził. Możesz tu zresztą gdzieś zamieszkać. Ja podchodzę do nich i mówię.
Nie, ty inaczej chodzisz, ty tak chodzisz, tak.
Ja podchodzę.
Podchodzisz, no.
Się nie garbię, tak? I mówię, hello. <laughs> Za szybko poleciałem. Ja podchodzę do tych pięknych kobiet i mówię, hello, I'm JDabrowsky Only Bands.
Wchodzisz, no.
Z misiem na przywitanie. Powiem wam, że przez te 5 sekund poczułem się po prostu jak w raju. Teraz przesłanie do dziewczyn, tylko muszę jak to wymówić.
Danke, Mädchen.
Danke, Mädchen. Ich hoffe, dass wir zusammen ein Material aufnehmen können, in dem Sie einige schwierige polnische Wörter lernen werden. Po prostu dziewczyny, dziękuję wam bardzo za to spotkanie. Mam nadzieję, że kiedyś uda nam się spotkać i nagrać wspólnie jakiś fajny materiał. Na przykład trudne słowo. Peter, pierwsze, które przychodzi ci na myśl.
Żółć.
Żółć.
Trudne słowo.
Na przykład chrząszcz brzmi w trzcinie. <laughs> Jak ja sam nie potrafię. Na przykład
Chrząszcz brzmi w trzcinie.
Hey Siri, can you beatbox?
Cats and boots and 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 cats.
Idę sobie na rowerze, schodami. Idę sobie na rowerze. Także spotkanie z Lizą i Leną odbyte. Teraz pozostało mi jeszcze tylko spotkać moją crushi Lili Reinhart. Lili to jest moja crushi, Selena była, teraz to jest z Justinem, a nie chcę psuć tego, chociaż... Która będzie pierwsza? Walczcie dziewczyny, jest o co. A propos crushowania, poprosiłem was w poprzednim odcinku, żebyście nagrali musically i pokazali, w kim aktualnie się podkochujecie. Tak wam wyszło. Moim faworytem, który wygrał Popsocket, jest Talia S. Z Norwegii.
Singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.
Człowiek najbardziej w życiu boi się ciemności, samotności, różnych chorób oraz ja do tego wszystkiego jeszcze doliczyłbym jedno.
Ciemności. Na przykład.
Zobaczenia, jak Jan Dąbrowski tańczy. Jak w poprzednim odcinku wrzuciłem fragment, gdzie tańczy, to YouTube narzuci na to kategorię wiekową. W telewizji to nie może być w ogóle puszczane po 22. Ostatnio nawet widziałem, że ktoś na musicali napisał mi komentarz, żebym ostrzegał, gdy zaczynam tańczyć, bo to przecież dzieci oglądają. Dlatego teraz, jak już tańczę, to staram się tańczyć w ukryciu. Jednak zdarza się czasami, że ktoś mnie przy tym nakryje. Masakra, przyłapany na tańczenie. Wolałbym już chyba być przyłapany z ręcznikami Nieważne. Teraz taka rada ode mnie, takie tips and tricks. Jak ktoś was kiedyś przestraszy, to żeby nie dawać mu takiej satysfakcji, że wow, wystraszyłeś mnie, jak śmiesznie, to musicie wtedy zacząć śpiewać. Tak jak na przykład tutaj.
I wanna swing from the chandelier.
Kolejną straszną rzeczą, jaką możecie doświadczyć, to gdy na przykład wyjdzie nowe Tymbark Show, takie jak to, zobaczcie. Dzień.
Tak, powinienem podskoczyć. Moi rodzice ciągle twierdzą, że prezenty przynosi Mikołaj.
Ale Mikołaju, to jest bóbr. A tu się okazuje, że nie ma zasięgu w całym domu. I musicie wyjść na dwór w poszukiwaniu go, przemierzać parki, lasy, cały kraj, wszechświat. W poszukiwaniu tej jednej kreseczki sygnału. Tak jak na tym musicali.
Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do.
To musicali dostało nawet globalnego feature'a, czyli zobaczy to cały świat. Nawet pisali, że gratulują tego poświęcenia, że byłem w różnych lokalizacjach, że to nie było w jednym miejscu nagrywane, ale znalazł się jeden człowiek, który napisał.
Jak to jest warte tak dużo lajków?
Pomyślałem, okej, napisał taki komentarz, więc może się na tym zna, zobaczę na jego musicali, może mnie czegoś nauczy. Wchodzę, a tam... No więc zacząłem po kolei oglądać jego nagrania.
And girl, you're my one love. Do you know it's good to feel too much?
Bardzo szybko można zauważyć jedną rzecz. Większość jego musicali jest nagrywane bez koszulki. I ja już znam powód jego frustracji. Po prostu on wszedł na musicali, patrzy, a tu globalnego feature'a dostał jakiś dzieciak, prawdopodobnie gimnazjalista, który nawet się nie poświęci na tyle, żeby zdjąć tę koszulkę, żeby pójść na siłownię, nawet nie pokaże tego kawałka klaty. To tak jakbyście robili jakiś projekt do szkoły, starali się przez 2 miesiące, przykładali się, dzień w dzień to robili, a wasz kolega z klasy przez 2 godziny by nad tym usiadł, coś tam napisał i dostalibyście taką samą ocenę. Także kolego, nie gniewam się, Ale ubierz lepiej koszulkę, bo się jeszcze przeziębisz. A teraz pora na waszą twórczość, którą przygotowaliście po poprzednim odcinku.
I seek you out.
Raindrop, drop top, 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 smoking, no cooking, the hot pot.
I seek you out.
When it's hopeless, what good is love when it's over? Don't got one, I'm not famous, no.
I know that it's a secret and that I gotta keep it. I'm waking up to action does.
Oh, na na, just be careful, na na.
Lately I've been losing sleep.
Oh, turn the lights, turn the lights.
Can I get a number? Can I get a number? About to get up and burn this floor.
But I'm only human.
If you don't like the way I talk, then why am I on your mind?
Hey, pretty stranger. I'm driving in the dark. I think about it now.
Hey girl, you know you twerk like you're fucking. I ain't tryna feel good, but can't fuck the way you twerk the way you take that ass.
It's so hard. Let go, let go, let go of everything.
I think I'm in love again. Wtedy powiedziałem stop, nie musisz taki być.
You're gone and I gotta stay.
You call me a loser, you call me a fool. I ain't got a choice, I gotta. Wait a minute, every time you're near. That little bitch, you can fuck with me if you wanted to. These expensive, these is red bottoms, these is bloody shoes. Hit the store, I can get them both.
Oh hey, good day.
Oh, you stress me out, you kill me.
Yeah.
I can't win, I can't win.
My friends don't walk, they run. I was thinking about you, thinking about me.
One love, two mouths.
You watch me bleed until I can't breathe.
Plecak pełen keszu, wypełniony aż po brzegi.
No i pięknie, kochani. Jeśli chcecie pojawić się w kolejnym odcinku, to nagrywajcie musically dodając hashtag Janek jestem 3, Piotrek. Wybierze kilka i zrobię z nich taką wspaniałą kompilację, jak przed chwilą oglądaliście. A ja w sekrecie wam powiem, z dwoma osobami nagram duet za rok. <laughs> Nie, żartuję, będzie szybciej, obiecuję. Może to być lip sync, comedy albo jakieś wspomnienie, vlog z podróży.
So honey, now take me into your loving arms.
Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart.
Powodzenia w nagrywaniu i swoją drogą to musically, które przed chwilą obejrzeliście, to było musically z mojej podróży do Opola, do Galerii Karolinka, bardzo dawno temu, kiedy miałem spotkanie z wami i mogliście mnie tam zobaczyć z taką cudowną ekipą. I to jest właśnie piękne w musicali, że można tak zapisać swoje wspomnienie, zatrzymać ten czas w tym nagraniu, tak jak na przykład tu.
When there's no one by your side, would you call in the name of love? It's my party and I cry if I want to, cry if I want to, cry, cry, cry. I'll cry until the candles burn down this place. I'll cry until my pain.
A teraz pora na ogłoszenie musera odcinka. Jak zwykle pomoże mi Piterka. A muserem odcinka zostaje
Jula Kolaczek!
You say you wanna break, so we break up. It's a mistake, so we make up and then we make out. You freak out, here we go again. Say we go too fast when you're sober, then have a glass. You come. Been there, done that, messed around. I'm having fun, don't put me down. I'll never let you sweep me off my feet. I won't let you in again. The messages I've tried to send my
Jeżeli też chcecie się pojawić jako ci klaskający, to musicie wysłać swoje nagranie pod adres. Czekamy na wasze zgłoszenie. A teraz pora na wyzwanie z konkursem, w którym do wygrania jest coś z najnowszej kolekcji JDabrowsky Wear. Wystarczy, że nagracie jakieś komedii, jakąś śmieszną scenkę, możecie nagrać psa albo jakąś śmieszną sytuację. Jak śmiesznie śpiewacie, zaskoczcie mnie, to wrzucajcie na musically z hashtagiem JanekJestem3. A tutaj przykład. I dziękuję wam bardzo za obejrzenie odcinka. Jeżeli wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia już niebawem. Koniecznie ucałujcie ode mnie całą rodzinkę i papa, już za wami tęsknię.